W czasach mojego dzieciństwa korzystanie z internetu nie było dla mnie rzeczą oczywistą. Wydaje mi się, że ta opcja jak najbardziej była dla mnie dostępna, ale z jakiegoś powodu przez długi czas nie byłem świadomy tego, ile możliwości daje nam nasz kochany internet. Zatem oglądanie filmów było w mych oczach domeną głównie telewizji. A ponieważ wtedy nie było streamingu, a przynajmniej nie był on tak powszechny jak teraz, aby obejrzeć jakiś film więcej niż jeden raz, trzeba było albo czekać, aż pojawi się znowu w T V, co było dość wyczerpujące, albo pójść do wypożyczalni. Ale znalazłem na to lifehacka w postaci nagrywania filmów na kasety V H S. Takim oto sposobem każda wielka premiera w T V była przeze mnie nagrywana na kasetę, żeby mieć ten film, że tak to ujmę, na własność, niczym płyty D V D z wypożyczalni. Takim oto sposobem zapoznałem się z całą masą kultowych dziś cykli, jak Władca Pierścieni, Harry Potter czy właśnie Matrix. Od razu chcę powiedzieć, że obejrzałem trylogię Matrixa dość długo po pierwotnej premierze wszystkich trzech części. Zdaję sobie sprawę, że część pierwsza była istnym fenomenem popkulturowym, który praktycznie zdefiniował całe pokolenie. Jednakże mnie niestety ten okres kompletnie pominął i kiedy oglądałem te filmy raz po raz, bo wtedy miałem taki zwyczaj, bo nie miałem co innego robić, nie miałem z tyłu głowy tego szerszego kontekstu kulturowego, ale z okazji premiery nowej części, gdy już troszeczkę lepiej znam skutki tego fenomenu, obejrzałem te filmy jeszcze raz i w zasadzie nadal mam o nich podobne zdanie jak za dzieciaka. Nawet je lubię, nie jestem jakimś wielkim fanem, ale wciąż nawet je lubię. Mam wobec nich dość specyficzne podejście. Dla mnie to są takie akcyjniaki do kotleta. Wiem, że pewnie niektórzy już wyjmują swoje widły z szafy, no bo przecież Matrix to coś więcej i pełno tam filozofii i głębi, której trudno szukać w dzisiejszych filmach. Okej, nie mam nic przeciwko takim filmom, ale po pierwsze dla mnie te wszystkie głębokie moralitety były potwornie łopatologiczne i szczególnie dziś trudno mi je traktować serio, a po drugie, szczególnie z dzisiejszej perspektywy, mym zdaniem te wszystkie idee, które były tam poruszane, wcale nie są tak mega odkrywcze, jak wielu sądzi. No przynajmniej z dzisiejszej perspektywy.
Być może w czasie pierwotnej premiery pierwszego Matrixa te wszystkie kocopoły faktycznie były jakąś nowością. Dla mnie ta płaszczyzna tych filmów była po prostu dodatkiem. Znacznie bardziej interesowało mnie obserwowanie tego ciekawego świata i zmagań bohaterów. No i rzecz jasna sceny akcji także wciągały swoją jakością jak bagno. Ale chociaż nawet lubię te filmy, to nie mogę powiedzieć, że mam jakiś szczególnie wielki emocjonalny związek z tą marką. Mam sympatię, ale zazwyczaj jestem do niej neutralnie nastawiony. Zapewne właśnie dlatego nie byłem szczególnie zaintrygowany planem wskrzeszenia tej marki w postaci kolejnej części z podtytułem Resurrections. Z mojej perspektywy wyglądało to na kolejną, klasyczną próbę odgrzania starego, dwudziestoletniego kotleta i przyprawienie go składnikami, które mają zamaskować fakt, że po jego zjedzeniu będziesz miał niestrawność. Poza tym, jako że fan marki ze mnie niewielki, nie czułem też szczególnie dużej motywacji do obejrzenia tego filmu, no ale jak widzicie, moje nastawienie się zmieniło. Konkretnie w momencie, gdy usłyszałem opinię, że nie jest to typowy cash grab i sequel po latach stworzony tylko po to, aby dorobić jeszcze na znanej marce. Rzekomo miał to być osobisty passion project reżyserki Lany Wachowskiej, która chciała dla odmiany powiedzieć coś nowego w ramach tej marki, a nie tylko żerować na nostalgii dla większej ilości kapusty. W dzisiejszych czasach takie podejście to rzadkość i wyjątek od reguły, ale jest podejściem, które bardzo szanuję i mym zdaniem powinno być regułą, a nie wyjątkiem. Wobec tego postanowiłem mimo wszystko zapoznać się z nowym Matrixem, oczekując czegoś nowego i ciekawego. Ostatecznie dostałem, co chciałem, ale w dość ciekawej formie, której nie spodziewałem się zobaczyć. Bowiem nowy Matrix wciąż bardzo odnosi się do oryginalnej serii, o dziwo nie ignorując nawet słabo przyjętych sequeli, ale jednocześnie nie robi tego bezmyślnie, a wręcz przeciwnie. Widać w tych odniesieniach konkretny cel. Najzabawniejsze jest to, że strukturalnie zmartwychwstania są niemal identyczne jak pierwsza część serii. Zaczynamy od sceny walki Trinity z podejrzanymi agentami, poznajemy Neo w swojej pracy, potem dowiaduje się on, że świat, w którym przesiaduje, nie jest taki, na jaki wygląda, a ostatecznie głównym celem naszego kochanego Keanu jest uratowanie bliskiej dla niego osoby. Ten film równie dobrze mógłby być po prostu remake'iem pierwszej części, ale na szczęście, chociaż fabularnie jest bardzo podobny, Dodaje on mnóstwo charakterystycznych tylko dla siebie elementów. Szczególnie w pierwszej połowie Rezurekcje starają się być swoistym metakomentarzem dotyczącym obecnego stanu Hollywood i krytyką podejścia polegającego na żerowaniu na nostalgii tylko dla większego zysku. Bardzo często gra on na oczekiwaniach wiernych fanów, serwując nam kultowe sceny z oryginału, które są albo wręcz wyśmiewane, bo przykładowo o ile pierwsze spotkanie Neo z Morfeuszem było wyjątkowo teatralne i poważne, tak tutaj odbywa się ono w kiblu, enough said, albo pani Lana dodaje do nich jakiś nowy twist, jakiś nowy element zmieniający ich kontekst. Co więcej, czwarty Matrix krytykuje jednocześnie samego siebie oraz prawdziwe motywy stojące za jego powstaniem. No nie da się chyba być bardziej meta. Nie dziwią mnie te porównania do The Last Jedi, ponieważ ten film także bawi się schematami z serii niczym dziecko w piaskownicy. Bardzo lubię takie podejście i zabawę oczekiwaniami. Zwyczajnie widać w tym chęć nie wpisywania się w oczekiwania fanów i zrobienia czegoś zupełnie po swojemu. I to jest super. Jest to jeden z najlepszych aspektów tego filmu. Sęk w tym, że jego wykonanie nie zawsze stoi na zadowalającym poziomie. Mym zdaniem Matrixy nigdy nie były zbyt subtelne w swoim głębszym przekazie i szczególnie dzisiaj potrafią być męczące pod tym względem. Niestety w nowej części znowu to widać. Pozwólcie, że przedstawię wam pewien dialog między Neo a innym ziomem w firmie, w której pracuję. <clears throat> Na pewno zrozumiesz, czemu nasza firma Warner Bros. Robi sequel trylogii. Zrobią to z nami lub bez nas. Mówiłeś, że ta historia się skończyła, ale tak to jest z historiami. Tak naprawdę nigdy się nie kończą. Ech, okej, ja serio doceniam to metakomentowanie, ale kurde, bardziej łopatą przez łeb się nie dało. Już ten moment You're my personal Jesus Christ z pierwszego filmu był bardziej subtelny niż to. Jednocześnie takie momenty troszeczkę wybijają mnie z filmu, bo przypominam sobie wtedy, że nie oglądam historii, tylko film o filmie. Szczerze to The Last Jedi był bardziej subtelny w całej tej zabawie z oczekiwaniami fanów. Podobne zabawy można zobaczyć w sposobie przedstawienia postaci, które nie są tu tak jednoznaczne, jak mogłoby się spodziewać. Najlepszym przykładem tego jest Morfeusz, który o ile w oryginalnej trylogii był poważnym gościem w poważnym płaszczu i w poważnych okularach, tak tutaj jest znacznie bardziej wyluzowany i wprowadza sporo humoru, co jest świetnym zabiegiem, bo naprawdę denerwowało mnie to, że w poprzednich częściach praktycznie wszyscy cierpieli na rzadką przypadłość zdrowotną znaną jako za duży ścisk pośladów. Zapewne oddani fani mogą kręcić nosem na tego typu zmiany, Ale ja nie mam aż tak emocjonalnego przywiązania do tej serii, abym czuł się z tym źle. Powiedziałbym, że Zmartwychwstania robią to lepiej niż poprzednie filmy. Kolejnym tego przykładem jest nowy odtwórca roli agenta Smitha, który ewidentnie zdaje sobie sprawę z memiczności jego poprzednika i bardzo dobitnie bawi się tym na planie. Gość jest świetny, serio, i trochę szkoda, że ma niezbyt wielką rolę, chociaż nie jestem jakimś wielkim fanem zupełnie nowych postaci, które się tu pojawiają, to i tak wprowadzają one wreszcie większą dawkę aktorskiej energii, której nie widziałem w poprzednich częściach. Tutaj obsada po prostu tętni życiem. No i oczywiście bardzo doceniam tutaj naszego kochanego Keanu. Nigdy nie uważałem go za szczególnie wybitnego aktora, ale zarazem trudno go po prostu nie lubić. Trudno mi to wytłumaczyć, ale zwyczajnie nie umiem się gniewać na tego poczciwego brodacza, który praktycznie zawsze daje z siebie tyle, ile jest w stanie dać, bez względu na jakość projektu, w którym występuje. Ale szczerze, największym zaskoczeniem była dla mnie Carrie-Anne Moss, którą zawsze uważałem za największe drewno w poprzednich filmach, ale tutaj po raz pierwszy jestem w stanie ją znieść. A skoro o tej dwójce mowa, jakimś cudem kupuję tutaj romans między Neo a Trinity. Też trudno mi to jednoznacznie opisać, ale o ile poprzednio ich romans był dla mnie mało przekonujący i trochę wymuszony, tak tutaj autentycznie kibicowałem tej dwójce. Tutaj faktycznie byłem w stanie wciągnąć się w ich zmagania. I właśnie dlatego oglądanie tej ostatniej sceny w filmie to jedno z najbardziej satysfakcjonujących doświadczeń, jakie dane mi było doznać od całkiem dawna. Niestety jedynym minusem obsady jest to, że niektóre najfajniejsze postacie, takie jak nowy Morfeusz, pod koniec praktycznie znikają i prawie ich nie widzimy, a szkoda, bo oglądanie nowego Morfeusza to frajda sama w sobie. O ile pierwsza połowa jest bardzo przesiąknięta meta-elementami, tak dalsza część znacznie bliżej przypomina poprzednie Matrixy, w sensie sequele. Znowu poczułem, że oglądam akcyjniaka do kotleta. Nie mówię, że to źle, bo nadal bawiłem się nieźle, ale jeśli miałbym wybierać, to pierwsza połowa podobała mi się bardziej, nawet mimo tych mało subtelnych momentów. To przywiązanie do struktury pierwszej części czasami potrafi być trochę wadą, bo pozwala ci mniej więcej przewidzieć, co się może stać. Nie jestem też wielkim fanem tutejszych scen akcji, które mym zdaniem nie dorównują tym z poprzednich części, znaczy nawet doceniam inne użytkowanie bullet time'u, ale poza tym sceny akcji mnie nie porwały. Nie uważam, aby te oczekiwania były zasadne, ale jeśli liczyliście na jakąś nową jakość w tworzeniu scen akcji, tak samo jak w pierwszym Matrixie, to tutaj nie macie co liczyć na cokolwiek zbliżonego.
Jednocześnie film wciąż daje tu całkiem sporo odniesień do współczesnych czasów, momentami są one zaskakująco subtelne, a czasami wręcz przeciwnie. No ale jeśli lubiliście analizować Matrixy pod względem ich nawiązań do prawdziwego świata, to czwórka daje wam całkiem spore pole do pracy. Doceniam też nowe podejście do estetyki. Ten zielony filtr w poprzednich filmach był dość charakterystyczny dla tej serii, ale na etapie trzeciej części nie robił już takiego wrażenia. Zatem cieszę się, że nowa część odchodzi od tego i daje nam znacznie bardziej jaśniejszą paletę barw, szczególnie skupioną na błękicie i czerwieni, co swoją drogą też można uznać za pewnego rodzaju symbolikę. Przechodząc do podsumowania, nowy Matrix to całkiem przyjemne zaskoczenie. Nie spodziewałem się po tym filmie zbyt dużo, a właściwie to sądziłem, że będzie to kolejny skok na kapustę bez szczególnego pomyślunku. Ale nie tym razem, bo o dziwo pani reżyser postanowiła jednak dodać dużo od siebie do tej produkcji, dzięki czemu dostaliśmy bardzo nietypowy powrót po latach. Jestem w stanie zrozumieć, że najwierniejsi fani poprzednich części mogą go nie lubić, ponieważ rezurekcje otwarcie dyskutują z ich przywiązaniem do tej marki i kwestionują szczerość ich nostalgii. Ja jednak jestem wysoce zainteresowany takim podejściem, w czym zapewne pomaga fakt, iż wiernym fanem tej serii nigdy nie byłem. W sumie to nadal czwarty Matrix jest dla mnie takim akcyjniakiem do kotleta i nie jest to jakieś wybitne dzieło, ale na pewno warto o nim wspominać od czasu do czasu, bo mym zdaniem wiele przyszłych potencjalnych legacy sequeli mogłoby wiele zaczerpnąć, jeśli chodzi o podejście do ich kreacji z tego filmu, aby one też były nie tylko szczuciem nostalgią, ale czymś ciekawym, interesującym, niemalże konkurującym kreatywnie z oryginałem. Niestety, biorąc pod uwagę słabe zarobki, raczej nikt nie przyjmie tej lekcji do serca. A szkoda, byłoby fajnie, jakby było inaczej. No ale cóż, tak bywa. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!